Jan Brzechwa, sójka. Wybiera się sójka za morze, ale wybrać się nie może. Trudno jest się rozstać z krajem, a ja właśnie się rozstaję. Poleciała więc na kresy pozałatwiać interesy. Odwiedziła najpierw Szczecin, bo tam miała dwoje dzieci. W kielcach była dwa tygodnie, żeby wyspać się wygodnie. Jedną noc spędziła w gdyni u znajomej gospodyni, wpadła także do półtuska, żeby w narwi się popluskać. A z półtuska do torunia, gdzie mieszkała jej ciotunia, po ciotuni jeszcze sójka odwiedziła w gnieździe wujka. Potem matkę, ojca, syna i kuzyna z Krotoszyna pożegnała się z rodziną, a tymczasem rok upłynął. Znów wybiera się za morze. Ale wybrać się nie może, myśli sobie. Nie zaszkodzi po zakupy wpaść do łodzi. Kupowała w łodzi jaja, targowała się do maja. Poleciała do pabianic, dała dziesięć groszy za nic. A że już nie miała więcej, więc siedziała pięć miesięcy. Teraz, rzekła, czas za może, ale wybrać się nie może. Posiedziała w Częstochowie. W i w Miechowie odwiedziła Mysłowice, Cieszyn, Trzyniec, Wadowice. Potem jeszcze z lotu ptaka obejrzała miasto Kraka. Wawel, Kopiec, Sukiennice, piękne place i ulice. I jeszcze wpadnę do Rogowa, wtedy będę już gotowa. Przesiedziała tam do Września, bo ją prosił o to chrześniak. Odwiedziła w Gdańsku Stryja, a tu trzeci rok już mija. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy. Paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy. Poleciała, lecz pod grójcem znów się żal zrobiło sójce. Nic nie stracę, gdy w Warszawie dłużej dzień czy dwa zabawię. Zabawiła tydzień cały, miesiąc kwartał, trzy kwartały. Gdy już rok przebyła w mieście, pomyślała sobie wreszcie. Kto chce zwiedzać obce kraje, niechaj zwiedza, ja zostaję.